Oddaj terenu Ukrainy.
Nie.
Dobra, przestań. Przyłącz.
No okej.
Rzeczo to twój koniec.
Chyba ty.
To twój koniec. Proszę przestani Rzeczo Pospolito. Hello my defajke.
Co?
Jakim cudem przecież ciebie zabiłem? To twój koniec, Rzeszo Trzecia.
Proszę nie.
Wrócę jeszcze.
Nie.
Robicie wasz wielki błąd.
Nie.
Koniec Rzeszy Trzeciej emotikon szeroki uśmiech. Litwa się połączysz.
Tak.
Końcu jestem silny jak w XVI wieku. Co ty robisz, kurwo jebana, zajebiesz mato Ukraina, masz przesrane.
Proszę nie.
O ja pierdolę, co to było. Mam nadzieję, że nie żyje Rzesza, bo szyłasłem, że odrodzi swoje sojusznikom.